Dzień dobry, dzień dobry drodzy Państwo, Łukasz Prusak, portal Łuków T V, a to jest program Łukowski Biznes, część trzecia. Moim i Państwa gościem, ja już byłem łaskaw użyć tego sformułowania, ikona łukowskiego biznesu, pani Ula Bancerz. Dzień dobry Pani Ulu, witam serdecznie.
Dzień, dzień dobry, dzień dobry Panie Łukaszu. Dzień dobry Państwu.
Dziękuję, że Pani przyjęła moje zaproszenie. Dzisiaj z Panią Ulą pomówimy o przedsiębiorczości, o nastawieniu do tego, jakbyśmy chcieli prowadzić biznes, o e, pułapkach czyhających na przedsiębiorców, ale też na, o, oczywiście o e, takiej jasnej stronie prowadzenia firmy, bo Pani Ula niejedną firmę na nogi postawiła. Pani Ulu, na wstępie bardzo proszę kilka zdań powiedzieć o tym, jak się zaczęła Pani przygoda z biznesem.
O, to byśmy musieli długo pojeździć gdzieś do Gdańska, <laughs> może gdybym chciała opowiadać. E, <laughs> Okej.
piętnaście litrów Pani wody.
W bardzo dużym skrócie moje doświadczenie biznesowe jest bardzo szerokie, tak naprawdę w każdej branży, i handel, i produkcja, i usługi. Um, no, myślę, że te wszystkie doświadczenia pozwoliłyby, pozwoliły mi na to, że teraz jestem w tym miejscu, w którym jestem, czyli to doświadczenie, chcę tym doświadczeniem się dzielić i wykorzystywać również dla innych.
Dobrze, to, to i to dzisiaj, i to dzisiaj zrobimy. Ja jeszcze zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału. Zaglądajcie Państwo na naszego YouTube'a, zaglądajcie na naszego TikToka, Instagrama. To tylko jedno pytanie odnośnie tej historii, Pani początków. Jak to było z tym, że Pani spodnie szyła?
No, było to, <laughs> wynikało to z tego, że akurat wtedy były takie czasy, że niczego nie było w sklepach i można było fajne rzeczy mieć tylko wtedy, kiedy albo ma się mamę krawcową, albo samej się bierze za szycie. I ja właśnie od tego zaczęłam, że mamy krawcowej nie miałam, a księgową, więc musiałam sama sobie szyć jako młoda dziewczyna ciuchy i z tego zrobił się biznes właśnie. Moim sukcesem chyba takim największym, o którym mówię i dzisiaj też dla mnie nieprawdopodobnym, że mężowi uszyłam garnitur i był w nim na kilku imprezach.
O, proszę, no to, no to się chwali.
Także tak.
Super, ale tak, Łukowski Biznes to oczywiście program biznesowy, rozmawiamy o prowadzeniu działalności jako takiej, ale oczywiście w ujęciu, w ujęciu lokalnym. Pani szefuje Regionalnemu Inkubatorowi Przedsiębiorczości, Regionalnym Inkubatorom w liczbie mnogiej.
Jest to Fundacja Regionalnej Inkubatory Przedsiębiorczości, ale na razie jesteśmy jednym inkubatorem.
No właśnie. Jednym podmiotem. Natomiast zmierzam do tego, że przez Pani instytucję e, przez wiele lat przewinęło się no, dziesiątki firm, dziesiątki przedsiębiorców, e, a to po szkolenia, a to e, po dotacje. E, I jak przychodzi właśnie człowiek, który chce, ma pomysł na biznes, chce e, otwierać firmę w Łukowie lub tutaj w regionie, to od czego to się wszystko zaczyna?
No, przede wszystkim zanim zacznę opowiadać o tych osobach, które do nas trafiały, to chciałabym powiedzieć, że um, przedsiębiorczość to stan umysłu.
Mhm.
I to jest moje powiedzenie i, e, i zasada jest taka, że osoba, której stan umysłu jest przedsiębiorczy, nie musi być przedsiębiorcą, ale na pewno przedsiębiorca czy osoba, która chce zostać przedsiębiorcą, przedsiębiorcą powinna mieć ten stan umysłu przedsiębiorczy. Co to oznacza?
Czyli, jak, czyli jakie to cechy? No właśnie.
Co to oznacza właśnie? To są pewne cechy, cechy charakteru naszego, cechy naszej osobowości, które nam ułatwiają albo w ogóle uniemożliwiają bycie przedsiębiorcą. Przede wszystkim no to odpowiedzialność, czyli jeśli podejmujemy decyzję o byciu przedsiębiorcą, no to bierzemy na siebie w różnym aspekcie odpowiedzialność. Kolejną rzeczą to jest umiejętność podejmowania ryzyka. Biznes to jest ryzyko. Co to jest ryzyko? Ryzyko to jest taki ten czas od podjęcia decyzji do efektów tych naszych decyzji.
Pierwszych wpływów,
Też, też, ale
pierwszych pieniążków.
przedsiębiorca zawsze działa w oparciu o niepewność, tak? Jeżeli chcemy rozwijać swoją firmę, musimy inwestować, inwestować swój czas, pieniądze, podejmujemy to ryzyko.
Tak.
Więc jeżeli nie jesteśmy, nie mamy tych cech, które nam pozwolą to ryzyko podejmować, no to się nie bierzmy za biznes. Więc to jest ta podstawa. Umiejętność podejmowania decyzji, bo tak naprawdę no każdy z nas codziennie podejmuje bardzo dużo decyzji, ale jako przedsiębiorcy podejmujemy decyzje, które często dużo kosztują, często wymagają inwestycji czasu, ale nie tylko naszego.
A może, przepraszam, że wejdę w słowo, może chodzi też o to, żeby nie bać się po prostu podejmować decyzji, bo często właśnie to taki strach, no po prostu krępuje, tak, nie pozwala ruszyć do przodu.
Mhm. Tak, raz nie bać się podejmować decyzji, ale e, druga rzecz to umiejętność szybkiego podejmowania decyzji. Bo w biznesie często bywa tak, że przegrywa ten, kto zwleka, ma fajny pomysł, ale ciągle e, czegoś mu brakuje, żeby podjąć decyzję, żeby ruszyć.
Mhm.
I się okazuje, że za moment w koło e, już ktoś ten pomysł wykorzystał. Także szybkość i umiejętność podejmowania decyzji. No i skuteczność. Tak? Musimy być skuteczni w działaniu. Skuteczni w działaniu. No i co? Musimy umieć konkurować, bo tak naprawdę w dzisiejszych czasach chyba nie ma biznesu, w którym nie mielibyśmy konkurencji.
Mhm. No rzeczywiście rynek jest nasycony wszelkimi usługami, wszelkiego rodzaju innowacjami i tak jak sobie rozmawialiśmy poza programem, już takie zwykłe, zwykły sklep, mydło, powidło już nie ma racji bytu, po prostu.
Zmieniło się w ogóle podejście do klienta. Kiedyś był rynek produktów, czyli nie było tych dóbr, one były pożądane. Kto co nie wyprodukował, mógł sprzedać.
Mhm.
Dlatego też i ja, szyjąc różne rzeczy, sprzedawałam. Ale przyszedł teraz inny czas, tych dóbr jest wiele. Tak naprawdę technologia tak idzie do przodu, że cały czas na rynku mamy nowe produkty i tak naprawdę konkuru- firmy konkurują teraz o klienta. I ważne jest to, żeby teraz na ten swój biznes, jeżeli ktoś do mnie trafia i mówi, chcę otworzyć swój biznes. I oczywiście, jeżeli ktoś trafia i mówi, proszę mi powiedzieć, jaki biznes otworzyć, to ja od razu mówię, że no, przepraszam, ale nie jestem wróżką i nie znam tej osoby.
Mhm.
Oczywiście możemy się umówić na pakiet sesji, dojść wspólnie, znaczy wspólnie, ja mogę poprowadzić daną osobę jakby przez ten etap podejmowania decyzji i przygotowywania tego biznesu, ale na pewno nie powiem nikomu, co kto ma robić, bo to tylko i wyłącznie musi wynikać jakby z predyspozycji, talentów, nie wiem, pasji i tych zasobów wszystkich, które posiada dana osoba.
Mhm. Ja tylko jeszcze dodam, bo tego nie powiedziałem, jestem Państwu winien wyjaśnienie na samym początku, to, to nie padło. Pani Ula jest także trenerem biznesu, trenerem mentalnym, coachem, mentorem.
Coachem, men- mentorem, tak, tak, jak najbardziej.
Mhm. Stąd te osoby do Pani trafiają i, i właśnie. I co się wówczas dzieje? Już wiemy, że Pani nie, nie podpowie, jaki biznes otworzyć, chociaż to pytanie miało paść dla osoby, która była, byłaby dziś ewentualnie zainteresowana pomysłem na lokalną, lokalną firmę, ale to do tego przejdziemy.
Mhm.
Kim są jeszcze Pani klienci?
Czy możemy wrócić, Panie Łukaszu, do tego pytania i co dalej z taką osobą?
Tak, bardzo, bardzo proszę. Okej, no ja sobie podocinam.
<laughs> Okej. Co dalej z taką osobą?
Mhm.
W ramach doradztwa proponuję kilka takich narzędzi, którymi możemy się posługiwać przy, tak, posługujemy się, ja się posługuję przy pomaganiu takim osobom co do tego przedsięwzięcia, mianowicie bardzo prosta rzecz, model biznesowy Canvas, to jest narzędzie, którego ja używam, kartka A cztery, taka pigułka biznesplanu. Na tej kartce mamy rozrysowane dziewięć pól, w których mamy jakby w tych dziewięciu polach zawarte każdy obszar, który dana osoba chcąca rozpocząć działalność powinna przeanalizować. To jest na początek to, co chcę zaoferować klientom, czyli ten swój produkt czy usługę.
Mhm.
Następnie zastanawiamy się, kto jest klientem danej osoby. Czy to jest klient masowy, indywidualny, jakie ma potrzeby. Robimy mapę empatii, czyli tak jakby wchodzimy w buty tego klienta i zastanawiamy się właśnie, jakie są potrzeby tego klienta. Czyli właśnie teraz to podejście przedsiębiorcy powinno być takie proklient, tak?
Mhm. Frontem do klienta.
Tak, patrzymy, w jaki sposób możemy dotrzeć do tego klienta, czyli kanały docierania. Patrzymy, jakie relacje budujemy z klientem, czy to są relacje osobiste, czy to jest klient internetowy, automatyczny, z którym nie mamy żadnych e, relacji. E, Następnie patrzymy, jakie ten klient może nam przychody generować.
Mhm.
Oczywiście przychody w postaci pieniędzy, ale również przychody w postaci wartości dodanych, które też są ważne, a nigdy na to nie zwracamy uwagi. Po drugiej stronie tej kartki A cztery są nasze zasoby, czyli patrzymy, co już posiadamy, żeby stworzyć ten produkt czy usługę.
Doświadczenie, umiejętności, skille.
Czasami maszyny, urządzenia, czasami znajomości też są zasobem, czasami klienci, których już mamy, albo środowisko, które nam może to umożliwić.
Mhm. Oczywiście.
Także te zasoby są bardzo, bardzo różne. Patrzymy, których zasobów nam brakuje i w jaki sposób powinniśmy je zdobyć, pozyskać. Patrzymy na to, jakie działania musimy podjąć, żeby ten produkt wyprodukować albo usługę, żeby dotrzeć do klienta, żeby stworzyć te relacje, żeby dać klientowi nasz produkt czy usługę. Patrzymy, z kim współpracujemy, na naszych partnerów, bo to też jest ważne.
Mhm.
Nie działamy w próżni, zawsze z kimś współpracujemy, patrzymy na otoczenie, na ile ci partnerzy mogą nam, nam albo naszemu klientowi dać jakąś wartość, która też będzie znacząca przy sprzedaży naszej usługi. No i patrzymy na koszty, jakie to generuje. Także każdy biznes powinien się od tego zaczynać.